Cześć, witajcie w pierwszym po długiej przerwie odcinku z recenzją. Dziś testuję Samsunga Galaxy S10. Od jakiegoś czasu zupełnie jasne jest, że Samsungi z serii Galaxy S poważnym zmianom ulegają mniej więcej co drugą generację. Galaxy S10 powinno być w związku z tym powiewem świeżości i innowacji. Czy tak jest? Sprawdźmy. Oczywiście S10 jest tak naprawdę kilka. Pobieżnie opowiadałem o nich już we flashu, link do którego znajdziecie w opisie i w rogu ekranu. Dokładnie zaś opowiem w kolejnych testach. Wypada więc wyjaśnić, że dziś skupiam się na modelu bez żadnych dodatków w nazwie, co sugerowałoby, że jest on tym głównym. Nawet jeśli to zaryzykowałbym stwierdzenie, że nie najważniejszym z punktu widzenia sprzedażowego. Ale na początek skupmy się na chwilę na zewnętrzu telefonu. W porównaniu z poprzednikiem S10 wydaje się być smartfonem bardziej prostokątnym, łuki rogów są płytsze i mniej symetrycznym. W S9 przestrzenie nad i pod ekranem były takie same, no i nie było żadnych dziur po prawej stronie. Zagięte krawędzie wyświetlacza z generacji na generację są jakby coraz mniej zagięte, ale tutaj świetnie pasują do znakomitego zagospodarowania przestrzeni. I rzeczywiście ekran wypełnia niemal cały front, a ramki, choć nierówne, są naprawdę małe. W kwestii jakości wykonania szkło z przodu to Gorilla 6, z tyłu Gorilla 5, dwie tafle przedzielono polerowanym na wysoki połysk aluminium. Jest też wodoodporność potwierdzona certyfikatem IP68, a model występuje w czterech kolorach. Wszystkie mają dopisek Prism. Jak widzicie, ja testowałem wariant zielony, który efektownie błyszczy i to są jakieś takie głębokie refleksy, zupełnie ładne, ale powiedziałbym, że plecki całościowo są mniej szałowe niż w części konkurentów. Me serce cierpi również dlatego, że ta zieleń jest jaśniejsza i chłodniejsza niż w uwielbianej przeze mnie szafirowej wersji S6 Edge. Odejście od symetrii podkreśla położenie gniazd USB-C i mini jack na dolnej krawędzi. Są przesunięte w dół. Obudowa aparatów co nieco odstaje, ale za bardziej problematyczne uznałbym dwie inne rzeczy. Primo, klawisz blokowania włączania urządzenia jest za wysoko. Można się do tego przyzwyczaić, ale jednak nie jest to naturalne dla kciuka położenie. A sekundo, przez cały okres testów miałem wrażenie, że S10 chce mi wypaść z dłoni. Smartfon jest bardzo smukły, ma niecałe 8 mm grubości, a polerowane i zwężone przez zagięcia szkła krawędzi korpusu nie pozwalają na pewny uchwyt. Jest pieruńsko ślisko i zalecam uwagę. Dla kontrastu zaznaczę jednak, że S10 także ze względu na niską wagę wydaje się być smartfonem kompaktowym, jakimś takim poręcznym. To zaliczam na plus. Na pewno nie śmiałbym też odmówić nowej galaktyce urody. Sprzęt może się podobać nawet bardzo, choć ja przyznaję, widziałem ostatnio sporo ładniejszych telefonów. Z całą pewnością doceniam jednak inżynieryjny kunszt, jakiego trzeba było, żeby wykonać urządzenie z tak wielkim ekranem, tak smukłe i tak wypakowane różnymi bajerami. Ekran Galaxy S10 ma 6,1 cala, proporcje 19:9 i rozdzielczość 1440 na 3040. Gęstość na poziomie 550 pikseli na cal jest w stanie całkowicie zamaskować pentailowy układ subpikseli i oznacza znakomitą ostrość wyświetlanego obrazu. Matryca nazywa się zaś Dynamic AMOLED. Najnowsza generacja tego typu ekranów od Samsunga obsługuje HDR10+, ma lepszą gradację czerni i w trybie automatycznym podbija jasność nawet do 800 nitów. Do tego dochodzą już jej standardowe cechy, w zasadzie nieskończony kontrast, świetne kąty widzenia i znakomite odwzorowanie barw. Mogą być albo bardziej naturalne, albo bardziej nasycone.
Da się także ustawić balans bieli w uproszczony sposób albo posługując się suwakami RGB. Na plusik odnotuję przy okazji, że panel trybów ekranu został mocno uproszczony i jest bardziej przejrzysty. Na pokładzie jest też filtr niebieskiego światła, możliwość zmiany rozdzielczości, domyślnie ustawione jest Full HD+, oraz tryb nocny, czyli ciemne tła w menu mające sens w przypadku AMOLEDowego wyświetlacza. Po poprzednikach S10 odziedziczył panele krawędziowe wyciągane z boku, z kilkunastoma różnymi opcjami, np. skrótami do ulubionych programów czy kontaktów oraz ładnie animowane podświetlenie krawędziowe, informujące o wybranych zdarzeniach. Niestety Samsungowi nie udało się wcisnąć diody powiadomień. Szkoda, trzeba więc polegać na Always on Display. Funkcję można skonfigurować na wiele sposobów, naprawdę jest ich mnóstwo, a domyślnie włącza się po dotknięciu, najpewniej ze względu na początkowe problemy S10 ze zbyt częstym wybudzaniem się w kieszeni. W temacie ekranu pozostaje jeszcze jedna kwestia do omówienia – dziura na aparat do selfie. Od osobistej oceny zależy, czy uznacie to rozwiązanie za udane, czy nie bardzo. Według mnie jest lepsze niż notch, choć zrozumiem też, jak ktoś powie, że wygląda dziwnie. Ze względu na takie wycięcie Samsung nazywa ten wyświetlacz Infinity O i sprytnie maskuje je ciemniejszymi w prawym górnym rogu tapetami. W sieci dostępne jest już zresztą mnóstwo obrazków, które bardzo kreatywnie podchodzą do tematu otworu w tym miejscu. Jeśli chodzi o funkcjonalność, na szczęście Infinity O na co dzień nie oznacza dużego ograniczenia pola roboczego. Na pasku stanu obok wycięcia mieści się wskaźnik poziomu baterii i nawet kilkanaście ikon powiadomień. Jeśli jednak uznalibyście to nagromadzenie informacji za bajzel, można ograniczyć ilość ikon do 3. I trzeba dodać, że niestety część programów odcina przestrzeń obok otworu i jej nie wykorzystuje, np. Netflix. YouTube radzi sobie z nią bez problemu. Można więc mieć nadzieję, że to się zmieni w przyszłości. Galaxy S10 w Polsce ma na pokładzie 8-rdzeniowego 8-nanometrowego Exynosa 9820, rozpędzającego się dwoma najszybszymi rdzeniami Mongoose do maksymalnie 2,7 GHz. I to jest oczywiście flagowy procesor, odpowiednik topowego Snapdragona 855. Układ graficzny to Mali G76, RAMu jest 8 GB, a telefon występuje w dwóch wariantach, jeśli chodzi o pamięć, 128 GB albo 512. S10 sprzedawany w Polsce jest hybrydowym dual SIM-em, więc można używać dwóch kart nano SIM albo jednej i rozbudować pamięć kartą microSD. W benchmarkach smartfon plasuje się w ścisłej czołówce najlepszych obecnie telefonów, co nie jest żadną niespodzianką, choć należy odnotować, że są konkurenci nawet dwukrotnie tańsi, nie ustępujący mu wydajnością, na przykład Xiaomi Mi 9. Podczas codziennej pracy S10 jest zaś telefonem super szybkim, sprawnym i płynnym. Jeśli by się rozdrabniać, to na pewno w testach prędkości otwierania aplikacji i ich wczytywania z pamięci są lepsze modele, ale niewielu użytkowników to zauważy i ma to znaczenie jedynie symboliczne dla smartfonowych geeków, jeszcze większych niż ja. S10 jest flagowcem i działa flagowo, nie nagrzewając się przy tym jakoś specjalnie. Telefon pracuje obecnie na Androidzie 9 Pie z nowym Samsungowym interfejsem One UI w wersji 1.1 i urządzenie jest na bieżąco aktualizowane. Poprawki bezpieczeństwa są aktualnie datowane na 1 kwietnia.
Przyznaję, moje pierwsze wrażenia w temacie nowej nakładki były mieszane, przede wszystkim ze względu na zbyt duże w domyśle elementy. Wszystko wydawało mi się jakieś takie babcine, ale po dopasowaniu rozmiaru do mojego widzimisię i spędzeniu kilku tygodni z One UI zmieniłem zdanie. Interfejs jest mocno uproszczony względem wcześniejszego Samsung Experience, dzięki czemu zyskał na przejrzystości i funkcjonalności. Widać to szczególnie w ustawieniach. Na zrzutach ekranu głupie wydawały mi się za duże nagłówki poszczególnych pozycji, zajmujące 1/3 ekranu, ale okazuje się, że one pojawiają się dopiero po pociągnięciu w dół. Wtedy wszystkie elementy przesuwają się również w dół i dużo wygodniej do nich sięgnąć jedną dłonią. Sprytnie Samsungu. Z rzeczy, które mnie drażnią, wymieniłbym chyba tylko wielkie włączniki funkcji na rozwiniętym pasku powiadomień i to, że suwak jasności pojawia się dopiero po drugim pociągnięciu. Przy okazji wspomnę, że suwak głośności jest nadal poziomy. Pojawia się na górze i domyślnie steruje dzwonkiem. Można go dopiero przełączyć na multimedia. Nie zaimplementowano więc pionowego rozwiązania z Androida Pie. Za dyskusyjny można uznać na pewno wzornictwo. Wszystko w One UI jest jakieś takie zaokrąglone i kolorowe, choć oczywiście można to próbować korygować motywami. Niespecjalnie podobają mi się także zmiany w menadżerze wielozadaniowości. Widoczny jest podgląd jednocześnie tylko jednej aplikacji, to wynika z Androida Pie, a opcje dzielenia ekranu na dwie części są ograniczone i schowane w dodatkowym podmenu. Nie da się już stworzyć wycinka z wybranego fragmentu programu, nie znalazłem też opcji przypięcia skrótu do ulubionej pary aplikacji. Pozostawiono jedynie okna pop-up. Wyświetlane na dole przyciski funkcyjne Androida da się zastąpić gestami. One w Samsungach działają tak, że pociągnięcie od dołu w odpowiednim miejscu wywołuje odpowiednią komendę. I to działa, choć również nie jest to moje ulubione rozwiązanie. Bardzo praktyczna, już w zasadzie antyczna jest opcja przeciągnięcia w lewo lub prawo po numerze w książce kontaktowej, co wywołuje połączenie lub przenosi do edytora SMS-ów, a na lewym boku znajdziecie dodatkowy fizyczny przycisk Bixby, domyślnie uruchamiający Samsungowego asystenta, nie działającego niestety w języku polskim. Warto więc w ustawieniach przypisać mu po jednokrotnym kliknięciu uruchamianie jakiejś ulubionej aplikacji. Wreszcie da się to zrobić bez kombinacji. Bixby będzie wtedy wywoływany po dwukliku. Dostęp do telefonu da się zabezpieczyć wizerunkiem twarzy i to działa szybko, także z automatu po podniesieniu telefonu i z możliwością ominięcia ekranu blokady. Rozpoznawaniu pysia towarzyszy efektowna animacja podświetlania ramki aparatu na froncie. I nie ukrywam, to według mnie najfajniejsza rzecz związana z tą dziurą w ekranie. Oczywiście jednak nie jest to specjalnie bezpieczne. Na to zwracam uwagę, nie ma żadnego mapowania twarzy w 3D, ani skanera tęczówki z poprzedników. Bardziej godny zaufania jest ultradźwiękowy czytnik linii papilarnych umieszczony bezpośrednio w ekranie. Czy na odpowiedniej wysokości? To zależy od osobistych preferencji. Dla mnie jest ok. Ważniejsza jest jego celność i szybkość. Skaner był już aktualizowany i według zapewnień producenta powinien działać równie dobrze jak rozwiązania tradycyjne. Tym bardziej, że ze względu na jego ultradźwiękową naturę niegroźna powinna mu być wilgoć, zabrudzenie czy niska temperatura. Moje doświadczenia są zaś takie, że czytnik rzeczywiście działa świetnie, tuż po jego skonfigurowaniu. Z jakiegoś powodu im więcej czasu upływa od zarejestrowania swoich odcisków palców, tym częściej się myli, albo tym mocniej i dłużej trzeba dociskać. Pamiętajcie też, że taki typ skanera nie będzie działał dobrze ze wszystkimi foliami ochronnymi. Wspomnę przy okazji, że egzemplarze sklepowe mają naklejoną taką bardzo subtelną od startu. Ale w zamian Samsung obiecuje wysoki poziom bezpieczeństwa. Mogliście wyczytać w branżowych portalach, że już go oszukano.
Ale ja nie umiem zweryfikować, czy to doniesienia wiarygodne. A, jeszcze jedno. Tak, czytnik jest widoczny pod bardzo, bardzo, bardzo mocnym padającym wprost na niego światłem, ale konieczne są wyjątkowe warunki. Na co dzień nie da się go zauważyć. Przechodząc do multimediów, S10 ma dwa głośniki, więc gra w stereo. Ten na górze jest mniej donośny, ale różnica nie jest jakoś specjalnie duża. Barwa również mi się podoba, szczególnie że nawet przy maksymalnej głośności nie słychać żadnych przesterów. Nie są to najlepsze głośniki w smartfonie ever, brakuje basów, ale na pewno są bardzo, bardzo dobre. Nie rozczarowuje również jakość dźwięku na słuchawkach. S10 gra czysto, z dudniącymi dynamicznymi niskimi tonami i dźwięcznymi wysokimi. Na plus zaliczam również obecność dedykowanego gniazda słuchawkowego oraz działającego we wszystkich aplikacjach korektora ze wsparciem Dolby Atmos. Na pleckach obok aparatu znajdziecie pulsometr, mierzący również saturację krwi i radzący sobie nawet z pomiarem ciśnienia, ale odpowiednia aplikacja do tego służąca nie jest dostępna oficjalnie w Polsce. Wszystkie szanujące się flagowe smartfony w 2019 roku mają trzy aparaty fotograficzne. W związku z tym S10 ma 12-megapikselowy moduł główny z podwójną mechaniczną przysłoną 1.5 lub 2.4, autofokusem Dual Pixel i optyczną stabilizacją obrazu. 12-megapikselowy podwójny zoom ze światłem 2.4, on także jest optycznie stabilizowany i oba te aparaty wydają się być wprost odziedziczone z Galaxy S9 Plus i Note 9. Oraz 16-megapikselowy szeroki kąt z polem widzenia 123 stopnie i przysłoną 2.2. Uwaga, tutaj nie ma autofokusu, więc S10 w tym aspekcie jest w tyle nie tylko za bezpośrednimi konkurentami Xiaomi Mi 9 czy Huawei P30 Pro, ale także za zeszłorocznym Mate'em 20 Pro. To, co zaś mi się przy okazji tych trzech modułów podoba, to to, jak są oznaczone w interfejsie, symbolami jednego, dwóch lub trzech drzewek oraz dodatkowym oznaczeniem wskazującym wartość przybliżenia względem modułu głównego. To jest super czytelne i jasne dla nawet największych laików. Mały punkcik także za to, że podczas korzystania z Pinch to Zoom, czyli gestu uszczypnięcia, na skali widoczne są te same symbole, więc wiadomo, kiedy aparat przełącza obiektywy i dodatkowo robi to ultra płynnie, bez w zasadzie jakichkolwiek przeskoków. W interfejsie zresztą w ogóle ciężko się pogubić. Po lewej jest kilka sensownych skrótów do filtrów i upiększania, proporcji zdjęć, samowyzwalacza, pojedynczej diody lampy błyskowej i ustawień. Po prawej dostępne są tryby, a jeszcze dalej spust migawki, galeria oraz włącznik aparatu do selfie. Nie mogło oczywiście zabraknąć także Bixby Vision, rozpoznającego obiekty i wyświetlającego o nich różne informacje, choć myślę, że w codziennych scenariuszach znacznie bardziej przydatnego do tłumaczenia w locie różnych napisów, co działa znośnie, oraz emoji AR, odświeżonych w taki oto sposób, że tworzony na podstawie selfiaka awatar jest bardziej proporcjonalny niż poprzednio. No i mnie od razu walnęło na usta błyszczyk, też spoko. Mimo mocnego rozbudowania bez szału wypada za to optymalizator scenerii, czyli napędzane sztuczną inteligencją rozpoznawanie fotografowanych scen w celu ich automatycznego upiększania. Radzi sobie z 30 scenariuszami i dodatkowo ostrzega przed zapaćkanym obiektywem, albo tym, że ktoś w kadrze ma zamknięte oczy. Choć jak wyczytałem na stronie producenta, są tu pewne ograniczenia i być może dlatego jakoś za często tych ostrzeżeń nie widziałem. Samo podrasowanie fot jest zaś nierówne i ciężko na nim polegać. Czasami sprawnie podkręca kontrast i podbija delikatnie saturację, ale też momentami mocno przesadza, a w większości wypadków różnica jest zbyt subtelna, aby warto było czekać nawet kilka sekund na to, żeby S10 ogarnęła, co widzi. Wśród trybów wypada z kolei zwrócić uwagę na Live Focus, tym razem opierając się w całości na aparacie głównym, a nie teleobiektywie, z kilkoma stylami rozmycia tła.
Najciekawszy to chyba coś na kształt motorolowego koloru spotowego. Obiekt nierozmyty pozostaje kolorowy, reszta S10 przekształca na czerni biel. Świetnym pomysłem było też zintegrowanie aplikacji aparatu z Instagramem. Dzięki temu w tym najbardziej popularnym serwisie do dzielenia się zdjęciami można wykorzystywać wszystkie bajery S10, w tym szeroki kąt, bez żadnej utraty jakości, a na to cierpi wiele telefonów z Androidem. Samsung nie zapomniał też o trybie profesjonalnym z możliwością wyboru przysłony, punktu ostrości z funkcją Peak Focus i czasu naświetlania do 10 sekund. Jest też bardzo zwolnione tempo, 960 klatek na sekundę, wywoływane nie tylko manualnie, ale też automatycznie po wykryciu ruchu i z efektem spowolnienia trwającym nawet 24 sekundy, co wynika z rozciągnięcia 0,8 sekundy. Jak się jednak wczytać w szczegóły, okazuje się, że ta maksymalna długość jest osiągana po konwersji klipu z 480 klatek na sekundę, więc taki trochę pic na wodę fotomontaż. Wolałbym, żeby Samsung poprawił rozdzielczość, bo funkcja nadal stoi w miejscu na 720p. W wyniku niedawnej aktualizacji pojawił się także dedykowany tryb nocny, coś czego w S10 od momentu premiery boleśnie brakowało. Telefon od startu uruchamiał go jedynie po włączeniu optymalizatora scenerii i tylko w naprawdę zupełnych ciemnościach. Opcja działa tak jak w większości konkurentów, czyli do stworzenia jednego zdjęcia wykorzystywane jest wiele ujęć stabilizowanych cyfrowo, żeby uniknąć rozmazanych kadrów. Niestety uważam, że Samsung musi nad nią jeszcze popracować. Póki co działa jak delikatne rozjaśnianie fot połączone z mocnym wyostrzaniem szumów. A kiedy warunki są naprawdę słabe, S10 tak czy siak nie ma żadnego startu do konkurencyjnego P30 Pro. Znacznie ciekawszy jest drugi tryb nocny, nazwijmy go kosmetycznym. Także uruchamiany jest przez optymalizator scenerii, ale także wtedy, gdy światła jest sporo. On nie wpływa na jasność kadrów, a dodaje wokół punktów światła gwiazdki. Tak, takie same, jakie można wyczarować, bawiąc się przysłoną i czasem naświetlania w bardziej profesjonalnych sprzętach. Jakiś czas temu zapytałem Was, drodzy widzowie, na Twitterze i Facebooku, czy taki bajer się Wam podoba i zdania były mocno podzielone. Ja pozwolę sobie więc tylko zauważyć, że w większości przypadków działa całkiem nieźle. Ocenę tego, jak to wygląda, pozostawiam Wam. A jak już przez to wszystko przebrnęliśmy, to czas zająć się jakością zdjęć. Ale co ciekawe, nie mam o niej za dużo do powiedzenia, jest bowiem bardzo przewidywalna. W słoneczne dni Galaxy S10 robi świetne foty. Szczegółowe, bez jakichkolwiek szumów, z ładnymi, nieco podkręconymi kolorami i rewelacyjną rozpiętością tonalną. Jest zatem dokładnie tak, jak zdążyły nas już przyzwyczaić topowe galaktyki. I jedynym problemem jest to, że konkurencja nie spała i ten poziom nie jest już dla niej czymś niedoścignionym. Dwukrotny zoom robi co ma robić i przy trzykrotnym czy pięciokrotnym przybliżeniu z flagowców Huawei wypada blado. Choć z drugiej strony zauważam, że czasami pozwala praktycznie dociąć kadr. Pozytywne cechy fot z tych dwóch modułów są na szczęście przeniesione na szeroki kąt. Także tu jakości niewiele można zarzucić, choć oczywiście szczegółowość jest nieco słabsza. Nie sądzę jednak, żeby laik zauważył jakąś różnicę. Tym bardziej, że zdjęcia są robione w pełnych 16 megapikselach przy proporcjach 4:3, więc wyższa rozdzielczość jest w stanie to zamaskować. Pochwały należą się także za szersze niż w większości konkurentów pole widzenia oraz skuteczną korekcję beczkowatego zniekształcenia, szkoda, że głęboko schowaną w ustawieniach. Nie jest włączona na stałe, a ja znalazłem ją już po tym, gdy S10 zrobiłem większość testowych fot. W nocy również nie ma niespodzianki. Podstawowy aparat radzi sobie równie dobrze co poprzednie flagowe galaktyki, jest jasno i szczegółowo, choć ciężko mi powiedzieć, czy nastąpiła tu jakakolwiek poprawa. Jeśli jakaś, to chyba raczej w temacie teleobiektywu.
Niejednokrotnie zdjęcia z podwójnym przybliżeniem zaskakiwały mnie niewielką ilością szumów. Szeroki kąt w takich scenariuszach spisuje się zaś o tyle, o ile. Jeśli światła jest sporo, efekty jego pracy będzie się dało wykorzystać w poście na Facebooku czy Insta, ale często mocno podkręca saturację, szumów jest mnóstwo, a detale odparowują. No i niestety nie współpracuje z dedykowanym trybem nocnym. A szkoda, bo szeroki kąt S10 w automacie w ciemnościach wypada lepiej zarówno od Mate 20 Pro, jak i P30 Pro, ale niestety to nie znaczy, że dobrze, a konkurenci są w stanie jego niedoróbki trybem nocnym sprytnie omijać. S10 na froncie ma pojedynczy 10-megapikselowy aparat z autofokusem Dual Pixel i przysłoną 1.9. Wszystkie funkcje rozmywania tła działają w związku z tym w oparciu o sztuczną inteligencję. Tutaj widoczna jest największa różnica pomiędzy modelem zwykłym a tym z plusem. Większa S10 polega w takich sytuacjach na dwóch aparatach. Także tu dostępne są tryby zwykły i szerokokątny, przy czym ten pierwszy jest tylko przyciętym do 6,5 megapiksela kadrem z pełnych 10 megapikseli. Po co taki zabieg, zapytacie? Najpewniej dla marketingu. Dzięki temu można twierdzić, że Galaxy S10 również na froncie ma szeroki kąt. Odcięcia w trybie rozmywania tła są celne, dostępne są wszystkie portretowe bajery z aparatu głównego. Zwykłe selfiaki także wychodzą świetnie. Są ładne kolory, dużo detali, znakomicie działa świetny autofokus. A w temacie wideo S10 rejestruje maksymalnie 4K przy 60 klatkach na sekundę, także przy użyciu kodeku H265 i potrafi nagrywać filmy także w HDR10+. Odpowiednią pozycję znajdziecie w ustawieniach. Optyczna stabilizacja obrazu wspierana jest cyfrową, także w 4K, a nowością jest tryb dużej stabilności, do którego przypisano włącznik po lewej stronie. Po jego uruchomieniu S10 rejestruje film aparatem szerokokątnym w 1080p i rzeczywiście jeszcze bardziej stabilnie, niwelując ruchy dłoni czy wstrząsy jeszcze skuteczniej. Sprytna rzecz. Jakość w zasadzie wszystkich rodzajów filmów także nie rozczarowuje. Jest znakomita. Czepnąć mogę się jedynie tego, że przeskakiwanie pomiędzy obiektywami nie zawsze jest płynne, ale i tak fakt, że można je przełączać w trakcie rejestrowania wideo należy zaliczyć na plus. Galaxy S10 obsługuje LTE Advanced, co oznacza, że w Play jest opisywany jako działający w sieci 5G Ready. Ma Bluetooth 5, ma NFC, to nie są niespodzianki, natomiast nie ma radia FM, o tym pamiętajcie. Jakości połączeń głosowych przez cały okres trwania testów nie miałem nic do zarzucenia. Bateria S10 ma z kolei 3400 mAh. I cóż, spisuje się tak, jak podpowiada jej pojemność zestawiona z wielkim ekranem. Jeden dzień bardziej intensywnej pracy jest w zasięgu, półtora dnia w cyklu mieszanym także do osiągnięcia, ale więcej bym się nie spodziewał. Ładowarka w zestawie podaje prąd 15W, 30 minut ładowania oznacza jakieś 45% baterii, do 100 dobijecie po nieco ponad półtorej godziny. Mocno przyspieszyło za to ładowanie bezprzewodowe nazywane Fast Wireless Charging 2.0. Przy użyciu odpowiedniej Samsungowej ładowarki możliwe jest bezkablowe karmienie S10 prądem 12W, a nowością w Galaktykach jest ładowanie zwrotne, czyli Power Share. Funkcja działa w zasadzie tak samo jak w Huawei'ach, w których debiutowała. Można podładować sobie przyłożeniem do plecków inne urządzenia, które obsługują protokół ładowania bezprzewodowego. Na przykład nowe Samsungowe słuchawki Galaxy Buds albo inny telefon. Uruchamia się włącznikiem po rozsunięciu paska powiadomień. Da się z niej korzystać, dopóty S10 będzie miała więcej niż 30% swojej własnej baterii i oczywiście takie przekazywanie energii powoduje jej sporą utratę w trakcie. Nie jest przekazywana w stosunku 1 do 1.
Podsumowując, Galaxy S10 jest smartfonem świetnym. Podczas korzystania przez długi czas z telefonu przeszkadzało mi w zasadzie chyba tylko to, że jest bardzo, bardzo śliski. Ale muszę również odnotować, że po pierwsze to jest rzecz powszechna również u wielu konkurentów, a po drugie łatwo naprawialna po włożeniu telefonu do jakiegoś silikonowego etui. Czy w związku z tym S10 jest smartfonem idealnym? Nie, skądże? Dlatego, że błyszczy, kiedy ocenia się go w oderwaniu od sytuacji rynkowej, natomiast kiedy zestawi się go z konkurentami, mocno blednie. Smartfon okazuje się być wtedy sprzętem bardzo drogim, ale niespecjalnie inspirującym. Solidnym, ale nie innowacyjnym. Dopracowanym, ale nie najlepszym. Zatem, koniec końców, kosztująca w oficjalnej sprzedaży niecałe 4000 zł S10, mimo że sama w sobie znakomita, nieco zdyszana podąża za wyznaczającymi trendy albo dwukrotnie tańszymi chińskimi flagowcami od Huawei czy Xiaomi. Będąc uczciwym, nie można o takim telefonie powiedzieć nie polecam. Natomiast jeśli miałbym powiedzieć polecam, to z całą pewnością musiałbym zaznaczyć, że jest to obwarowane co najmniej kilkoma ale. Jaka jest Wasza ocena Samsunga Galaxy S10? Czy to jest najlepsze urządzenie w serii Samsungowych Galactic S? Czy jednak poprzednicy sprawiali lepsze wrażenie w porównaniu z konkurencją, czy po prostu sami z siebie? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Ja oczywiście po raz kolejny powinienem się wytłumaczyć, czemu tak długo mnie nie było. To są rzeczy ciągle prywatne, ciągle rodzinne, ciągle zdrowotne, w związku z tym ja nie chcę o nich opowiadać specjalnie publicznie. Natomiast wierzcie mi, nie nudziło mi się w tym czasie, kiedy mnie nie było. Oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będą się pojawiały regularnie, dlatego że mam mnóstwo rzeczy do nadrobienia i już mam co najmniej kilka fajnych rzeczy zaplanowanych. W związku z tym zerkajcie na kanał w najbliższych dniach. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!